Hej wszystkim, ja jestem blackzebra, a to jest bonusowy odcinek z, z gry z serii Tavern Manager Simulator. A dlaczego bonusowy? Bo nie będziemy zajmować się y, tawerną, tylko, o jak już tutaj widać, eksploracją terenu. Ja znalazłam kilka ciekawych rzeczy, dlatego postanowiłam się e, podzielić tym, co odkryłam. Mm, trochę żałuję, że nie udało mi się tego nagrać, e, ale teraz po prostu wrócę do tych miejsc, plus odkryję resztę mapy, żeby Wam to pokazać. Pierwsze co, to tutaj, o, a teraz już nie ma, ale tutaj wczoraj był mój proszek, e, wróżek, wróżkowy, który został mi skradziony, czyli jednak ten złodziej mi to wyniósł, albo nie wiem, co się wydarzyło. W każdym razie gdzieś tutaj sobie, e, ten proszek leżał nietknięty, ale niestety nie mogłam go w żaden sposób podnieść. Teraz pokażę Wam drugie miejsce, które jest dla mnie bardzo ciekawe i, mm, będę szukała rozwiązania, ale to za chwilę zobaczycie sami. Jak już widać z daleka, zbliżam się do jakiejś, e, tutaj dziwnej poświaty. I cóż się okazuje, że siedzi sobie tutaj taki oto rycerz. Rycerz, z którym, e, nie można porozmawiać, to znaczy można, ale on nie ma nic nam do powiedzenia. Mm, I ma tutaj taki miecz wybity w palenisko. Ja przyniosłam sobie nawet wodę i próbowałam to ugasić, ale niestety się nie udało. Także nie wiem, co tutaj można zrobić. Natomiast tutaj po lewej stronie od niego jest jaskinia i się okazało, że tutaj na samym końcu, w tej czaszce przepotężnej w ogóle, to, to jakieś olbrzymy musiały mieszkać, e, były tutaj monety do zebrania. Także trochę sobie monet zebrałam. Mm, nie wiem ile, ale będzie na pewno widać różnicę, bo teraz mam sto dwadzieścia pięć monet, a ja chyba niewiele ich miałam. Co jeszcze tutaj jest ciekawego? To wiaderko niech sobie zostanie. Gdzieś tutaj, ale nie pamiętam już w którym dokładnie kierunku, jakoś od tego rycerza, ale myślę, że było to to drzewo tutaj naprzeciwko mnie. To największe drzewo, bo takich chyba tutaj więcej nie ma drzew. Tutaj w tej dziupli, o, nawet jest opcja, u-, żeby coś użyć. Później będą bolały mnie plecy, tak? Jak wejdę na to drzewo. <laughs> No dobra, ale w tej dziurze był miecz i ten miecz można było zabrać. I gdzie on jest? O, tutaj, zobaczcie. E, nie widać go zbyt dokładnie, ale jak go powieszę na ścianie, to będzie go widać wtedy lepiej. I to jest, e, miecz jakiegoś bohatera. Także no fajny, fajny taki po prostu znajdźka. Był też hełm przecież, który też już mam, także fajnie, fajnie. Dobra, idę dalej, bo też naprawdę są tam śmieszne rzeczy. No i docieram do kolejnego miejsca. Jak pewnie wiecie i się domyślacie, na jaką, na jakie, na czyje podobieństwo zostało to zrobione. Także bardzo fajny taki bonus jak dla mnie. Mm, nie można niestety wejść do tej chatki, bo już oczywiście sprawdzałam, próbowałam też wdrapać się przez komin, ale się nie udawało. No jest tylko, że nasza postać mówi, że fajne miejsce, no i tyle. Przyjemne, tak? Także no, takie tutaj bagienka.
E, dobra, idziemy dalej. Okej, jesteśmy tutaj przy, e, młynie wodnym i co my tu mamy? Mamy tutaj kowala. Mamy tutaj kowala, od którego dostaniemy, e, prezent. I kiedy się z nim porozmawia, no to on wtedy mówi, że jego przyjaciel przepadł w górach, a może w-, to było w wulkanie, tak czy inaczej zrobił dla niego stół, którego już mu po prostu nie da i możemy go sobie wziąć. I ten stół leżał sobie tutaj, stał. No i ten stół oczywiście zabrałam i to jest właśnie ten tutaj zestaw. Także możemy od niego dostać ładny zestaw stolików. Miecza się nie udało zabrać i... A zapomniałam wziąć tego wiadra ze sobą, żeby tu spróbować ugasić, ale pewnie by się nie dało, także... No i te chatki to też oczywiście wydają się być, e, robione na podobieństwo innych, e, innego filmu. Także też fajny bonus. No i tutaj skończyłam moją eksplorację, także kolejne miejsca, które teraz być może uda mi się znaleźć, no to już będą dla mnie też nowością. Jeszcze tylko tutaj podejdę. O, jest jeszcze jedno takie drzewo, czyli jednak jest ich więcej. Tu podejdę do tego mostku, chociaż tu nie ma nic nadzwyczajnego. E, no ale jest informacja, że nigdy nie przekroczę tego mostu i ciekawe, co jest po drugiej stronie. Także no niestety nie da się tam przejść. Do wody też się nie da wejść, bo próbowałam. Także idę dalej. Jesteśmy tutaj przed, y, zamkiem, do którego niestety też nie można wejść. Y, wielki, wspaniały zamek. No tutaj z panami się nie da pogadać, w sensie no ka-, każą nam po prostu sk-, pogadać z kapitanem, który nie pozwala nam wejść do zamku bez po prostu królewskiego zaproszenia. Także nie wiem, może nas kiedyś zaprosi sam król, ale na razie póki co się na to po prostu nie zabiera. Nie, jak to się mówi? Zabrakło mi <laughs> słowa. Mniejsza z tym, idę dalej. Wiem, nie zanosi. No, nie uszłam daleko, a już tutaj znalazłam malutki obóz. Yy, ktoś tutaj był ewidentnie. O, jest tu jakaś mapka. Momencik, co my tu mamy? Treasure. Skarb. Warto się rozejrzeć tutaj dookoła, czyli skarb jest gdzieś przy drzewie po prawej stronie od zamku. Tam jest nasza tawerna, a zamek jest tam, czyli to by było to drzewo. Być może tutaj będzie też coś fajnego. Może teraz tarcza, skoro był hełm i miecz. Czy ja dobrze obmyśliłam, że to będzie to drzewo? O, tutaj coś można wejść? Chyba nie. Chyba to nie to. O, tu coś jest. Okej, taki skarb, czyli... No i wpadło trofeum Find the Treasure, czyli y, Treasure Hunter, łowca skarbów. No to fajnie, fajnie. Dobra, wrócę do obozu, zobaczyć, czy coś tam jeszcze jest, ale nie wydaje mi się.
Gdzieś on tutaj był, gdzie on był? Czy to w tę stronę? A tam aż, oj, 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 daleko. Tup, tup, tup. Dobra, tu jest nasza tawerna. No to chyba tylko, y, tyle. A to, to co to jest? A, można obrócić. Postawmy go sobie. Można tylko <laughs> sobie nim po prostu pojeździć. Ej, ale przecież ja go mogę zabrać do tawerny sobie. Zaraz go sobie tam zaniosę, tylko tu jeszcze sprawdzę. Nie, nic więcej nie ma. Dobra, kradnę mu, e, globus. Mam nadzieję, że się nie obrazi. Dobra, nie mając lepszego pomysłu, gdzie to postawić, ustawiłam go sobie w mojej, tutaj, w mojej sypialni, także niech sobie tutaj stoi. E, jak będę tylko upgrade'ować tawernę, to go przestawię, żeby mi się coś tam nie zbugowało, bo być może się tę, e, tę, te meble też zmienią, skoro tutaj się zmieniły, bo jest ławka zamiast tej miski po prostu. E, a to wróżka, się zdziwiłam, co to za dźwięk. Zamiast miski z tym gaciami brudnymi czy czymś tam, no. Dobra, idę dalej <laughs> eksplorować. Aha, przy okazji, e, weszłam na dach i, e, przypomniało mi się, a raczej po prostu zauważyłam sakiewkę z monetami i też, że po prostu nie wzięłam tej sakwy za tego czwartego gnoma, bo każdy najwyraźniej zostawia nam po prostu wsparcie finansowe, miło z ich strony, także no, gdzie, gdzie to ja teraz tutaj powinnam iść? Chyba gdzieś tutaj, a że już jestem blisko, to, y, to, po-, to nie będę robić cięcia, tylko podejdę do tego szlabanu. Ja tutaj już w sumie wcześniej byłam. Mm, no nie można tutaj. I co pan ma do powiedzenia? Y, nie chcą widzieć innych mieszkańców po incydencie z fermented... Aha, z zepsutym piwem. Okej. Drowners? A drowners to nie są pijacy? No bo coś mi się tak kojarzy, że to właśnie to oznacza. E, Drown to tonąć, więc chyba mm, upici, coś, coś w tym stylu, ale to będę musiała jeszcze sprawdzić i zweryfikować. Dobra, idę dalej się poszwendać. Bardzo lubię eksplorację, więc dla mnie to jest naprawdę super fun. No, mm, jak widzicie, jestem znowu już przy tawernie. Niestety nic już więcej nie znalazłam. E, obeszłam cały land, tak myślę, tak się mnie zdaje. Znalazłam jeszcze jedno tylko przejście zawalone drzewami, ale no nie było tam nic takiego po prostu napisane, że no nie, za tym, za tymi drzewami jest bezkresny land, więc, e, nie ma sensu w ogóle tam iść. Tak więc dałam sobie spokój. Przyszłam do tawerny powiesić moje trofea. Także spróbuję to gdzieś tu przyczepić, ale oczywiście nie da rady. Nie wiem, może jak już upgrade'uję tą tawernę, to coś się tutaj zmieni, będzie więcej miejsca, żeby to przyczepić. Mm, no tak to trochę słabo, no bo jest miejsce, ale... O, tutaj będzie. O, elegancko, ale jak on ładnie świeci.
No i mam jeszcze tutaj dodatkowy stolik, którego tu niestety nie mogę postawić, ale jest on bardzo ładny, więc dam go tutaj do sekcji bibliotecznej, <laughs> tak jakby, więc, mm, więc tak. No i oczywiście kwiatek na nim też będzie musiał być. Jest to bardzo ładny stolik. To są chyba po prostu ulepszone wersje tych kwadratowych, jak dla mnie, bo wyglądają bardziej elegancko i bardziej solidnie. Także jednego kwiatuszka sobie mogę kupić. Dekoracje, wejdźmy tutaj, może, może spróbujmy z tym, może nie będzie jakiś wielki. No niestety nie ma, nie ma tak jakby zdjęć podglądowych. O, te lampy też mnie interesują, ale na razie tylko ten jeden kwiatek, także to na tyle, to tyle na dzisiaj, albo może zaczekam na tego dostawcę, to, to zobaczycie, jak wygląda ten kwiatek, bo na pewno Was to <laughs> bardzo, bardzo interesuje. No szkoda, że nie było więcej tam jakichś takich właśnie rzeczy typu może właśnie ten hełm, żeby znaleźć. E, o, nie mam tutaj miseczek niestety. No, także tak, no. Ten złodziej mi ten proszek wyniósł, albo się coś właśnie zbugowało, tak jeszcze nawiązując do tego proszku, którego już teraz widzę, że nie ma, bo po prostu tu mm, zrestartowałam grę tak jakby, no. Ale to nic, to nic. Skoro złodziej przemyca, przemyka przez sklep, to widocznie ja go nie zauważam, jak on mi to wynosi. No zobaczcie, jak ten stół się tutaj świeci. Świetny jest, naprawdę było warto tam e, pójść. Aha, mam dla niego tutaj, oby to nie był jakiś wielki habaś. No, malutki to on nie jest. I ja nie wiem, czy on się tutaj jednak nada. No chyba, chyba będę musiała sobie odpuścić ustawianie go na stole. Trochę szkoda. O nie, o nie. A to długo mogę postawić. Przecież nie muszę stroić tylko miejsc siedzących. Tutaj będzie stał, tutaj pasuje. Dobra, no także tak. Tutaj piękny miecz, można podziwiać. Bardzo mi się podoba. Mam też hełm. Tak, tutaj mam hełm. To by pasowało, żeby było razem, ale na razie nie ma tutaj nic, na czym by to móc po-, mogła postawić. Także już po raz chyba trzeci. E, mówię, że to już koniec, także teraz już naprawdę koniec. To wszystko na dziś. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Zostawcie proszę lajka, e, pod filmem, na pewno mi to bardzo pomoże i ucieszy moje oko. Dzięki, cześć.